Miejcie choć tyle przyzwoitości i nie piszcie obraźliwych komentarzy pod zdjęciami dzieci, zaapelował Tomasz Frankowski. Rezolucja unijna to nie rezolucja przeciwko Polsce, a przeciwko działaniom rządu, który niszczy polskie prawo. To dążenie do zaprzestania łamania praworządności, a nie szczucie na własny kraj. Zapamiętajcie tę zasadniczą różnicę, napisał na Facebooku Tomasz Frankowski. Za dokumentem krytykującym Polskę i Węgry zagłosowało 446 deputowanych, między innymi Belka, Biedroń, Buzek, Cimoszewicz, Frankowski, Hetman, Hübner, Sikorski, Spurek czy Thun. Niektórzy europosłowie mierzą się teraz z krytyką. Na profilu Frankowskiego pojawiło się wiele komentarzy, niektóre z nich są obraźliwe. Internauci umieszczają je między innymi pod postami, do których polityk załączył zdjęcia z uczniami szkół, które odwiedził. Ja wasz hejt wytrzymam, ale miejcie choć tyle przyzwoitości i nie piszcie obraźliwych komentarzy pod zdjęciami dzieci. Skupcie swój jad pod tym postem, zaapelował eurodeputowany. Z tak dużą krytyką popularny Franek podczas swojej kariery piłkarskiej mierzyć się nie musiał, gdyż grając z orzełkiem na piersi zawsze był ulubieńcem trybun. Jednak można by rzec, że polityka to zupełnie inna para piłkarskich korków. Napiszcie swoją opinię w komentarzu a propos całej tej sytuacji, a także kliknijcie w link widoczny na waszych ekranach, który precyzyjniej naświetli wam sprawę rzekomego sporu. Do usłyszenia.